Zacięte walki w rejonie Nigru. IS ponieśli ciężkie straty. Niger, zacięte walki wojska z islamistami. Co najmniej 12 żołnierzy i kilkudziesięciu terrorystów poniosło w sobotę śmierć w rezultacie zaciętych walk na zachodzie Nigru, poinformowało w niedzielę Ministerstwo Obrony tego kraju. Ten rejon Nigru jest od 2017 rok penetrowany przez ugrupowania zbrojne powiązane z Al-Kaidą i z tzw. Państwem Islamskim. Do starcia z liczącym kilkuset islamistów oddziałem doszło, według opublikowanego komunikatu, w rejonie wioski Fantio, w departamencie Tera, gdzie żołnierze dostali się pod silny ogień. Islamiści, jak podało Ministerstwo Obrony, ponieśli ciężkie straty. Co najmniej kilkudziesięciu poniosło śmierć. Zniszczono też pojazdy, którymi poruszali się napastnicy i zdobyto środki łączności, którymi się posługiwali. Jak poinformowano, 12 żołnierzy wojsk rządowych poległo, a 8 zostało rannych. Siły rządowe wsparło lotnictwo. Do najbardziej zaciętych starć dochodzi w przygranicznych rejonach Nigru graniczących z Mali i Burkina Faso. W rezultacie trwających od 2017 rok walk poległy tam tysiące cywilów, a miliony musiały opuścić swoje miejsca zamieszkania.